Dzień dobry. Witam. Kolejny jesienny poranek. Będziemy dzisiaj kontynuować nasze przygotowania na zakończenie sezonu, na przygotowanie rabat do zimy. Jest jeszcze dużo pracy przed nami. A dzisiaj pokażemy sobie, jak sprzątam kolejne rabaty, jak dbam o poprawę jakości naszej gleby oraz przyjrzymy się jeszcze różom, które wyglądają ładnie. Mimo iż jest koniec października, pogoda jest tak sprzyjająca, że wiele roślin, które jeszcze w zeszłym tygodniu było w pączkach, dziś wygląda pięknie i mogę je Wam pokazać. Pogoda również zachęca do tego, żeby z przyjemnością pracować w ogrodzie, dlatego że to już są nasze ostatnie tygodnie pracy. Później będzie zasłużony zimowy odpoczynek zarówno dla nas, jak i dla naszego ogrodu. Zapraszam. I przyszedł czas na posprzątanie rabaty lawendowej. Co tutaj planuję zrobić? Przede wszystkim wykopać jeszcze jedną dalię, która tutaj została, poprzecinać byliny, które tego wymagają, odchwaścić tą rabatę i przygotować róże na zimę. Co to znaczy? Ja zawsze na zimę wykonuję takie wstępne cięcie róż, tak żebym nie, ma, nie miała tych wybujałych pędów zimą. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli spadnie na nie taki zimny, mokry, ciężki śnieg, może spowodować ich nadłamanie, a taki nadłamany pęd będzie punktem wyjścia chorób grzybowych. Dlatego to nie jest tak, że ja tnę róże zimą, tak jak robi się to w Anglii, tylko tnę oczywiście je na wiosnę, ale takie wstępne cięcie prowadzę teraz, przygotowując je na zimę. Czyli na przykład jeżeli tutaj mam taki bardzo wysoki pęd sięgający nawet metra pięćdziesięciu, to na pewno przytnę go gdzieś w tym miejscu, tak żeby nie stworzyć miejsca możliwego złamania. Na razie utnę te dwa pędy, dlatego że jeszcze tutaj jeden pączek czai się do kwitnienia. Po odchwaszczeniu tej rabaty będę ją ściółkować z rębkami wstępnie przekompostowanymi.
I tak nasza rabata wygląda po uprzątnięciu i wyściółkowaniu. Wielokrotnie mówiłam Wam, że nasza gleba jest glebą bardzo gliniastą, a dlatego cały czas pracujemy nad nią, by poprawić jej jakość. W jaki sposób to robimy? Ponieważ staramy się prowadzić nasz ogród w bardzo ekologiczny sposób, a staramy się poprawić naszą glebę przede wszystkim przez dostarczenie materii organicznej poprzez ściółkowanie. Co to właściwie jest to ściółkowanie i jakie korzyści nam przynosi? Mówiąc wprost, ściółkowanie to nic innego jak rozkładanie jakiejś materii na powierzchni ziemi. Co ono nam daje? Przede wszystkim zapobiega parowaniu wilgoci, ale także sprawia, że gleba łatwiej wchłania wodę w głąb. Poza tym ułatwia nam utrzymanie rabaty w czystości, bo nie przepuszcza chwastów, ale także ułatwia pielenie, jeżeli one wysieją się nam gdzieś od góry. I najważniejsza rzecz w tej chwili, takie ściółkowanie powoduje zatrzymanie temperatury, a więc ciepła w glebie, co powoduje, iż taka nagrzana teraz przez lato, jesień gleba dłużej będzie trzymała ciepło i ochraniała korzenie naszych roślin. Ściółkując, wprowadzamy także materię organiczną w głąb gleby, co bardzo poprawia jej jakość. Wyściółkowana gleba jest także mniej podatna na erozję. Jaki jest najlepszy okres do ściółkowania naszych rabat? Całą swoją wiedzę, którą Wam dzisiaj przekazuję na temat ściółkowania, uzyskałam poprzez y, słuchanie podcastów pani Kasi Bellingham i pana Jacka Naliwajka. E, I oni zalecają ściółkowanie dopiero kiedy ziemia jest mocno nagrzana, a więc najszybciej pod koniec kwietnia. To, co powiedziałam, ziemia po zimie, wczesną wiosną jest dość zimna i przykrycie jej wtedy jakąkolwiek ściółką powoduje dłuższe utrzymywanie się tej niskiej temperatury i trudności w jej nagrzaniu. Dlatego ściółkujemy dopiero kiedy ona się nagrzeje, dlatego że wtedy te wszystkie walory, o których, które wymieniłam, no będą mogły być spełnione w stu procentach. Najlepiej ściółkować jesienią, kiedy to po ciepłym lecie, jesieni, tak, końcem jesieni, e, ta ziemia jest nagrzana i będzie trzymało to ciepło w sobie. Nawet kiedy przyjdą nam już pierwsze przymrozki i ta górna część rośliny nam obumrze, to jednak system korzeniowy utrzymywany w takim cieple nadal będzie mógł się pięknie rozwijać. Czym możemy ściółkować rabaty? Idealnie byłoby, gdyby materia, którą chcemy ściółkować rabaty, była to materia przekompostowana. A więc, żeby to był albo kompost, albo przekompostowane zrębki, przekompostowany obornik. Tak, ona będzie najlepiej spełniał swoją funkcję. Taka nieprzekompostowana materia, czyli takie resztki organiczne, które nie uległy gniciu, mogą powodować, że te wszystkie mikroorganizmy, które są w głębi naszej gleby, będą chciały ją, tą materię rozłożyć i będą nam uciekały z gleby. Tak mówiąc najprościej. E, dlatego staramy się używać zawsze przekompostowanej materii. E, ja używam właśnie przekompostowanych zrębków i w tym roku miałam szczęście, że pan, który dostarcza nam co roku zrębki, przywiózł nam piękną, przekompostowaną materię. W zeszłym sezonie i na początku tego sezonu zamawialiśmy u niego i te zrębki i one były dość świeże. Dlatego mamy też na to patent i wtedy takie nieprzekompostowane zrębki wykorzystujemy do ściółkowania naszych takich, powiedzmy, ścieżek komunikacyjnych, czy to właśnie w warzywniku, czy też w jagodniku. Czekamy, jak one przekompostują tam i na koniec kolejnych sezonów właśnie je wykorzystujemy do ściółkowania już tych głównych rabat, a tam zamawiamy nową porcję e, tych zrębków i one tam czekają na swoją kolej. I tu właśnie mamy nowo powstający jagodnik. Tu w tej części komunikacyjnej pozostawiona włóknina i na nią wysypane zrębki. No to jest takie miejsce właśnie, gdzie te nasze zrębki szykujemy do wysypania na właściwych częściach ogrodu, dlatego że tutaj to, że one są świeże, niczemu i nikomu nie przeszkadza, a mają szansę na to, żeby ładnie się przekompostować.
No tutaj jeszcze czekają na wysypanie. <laughs> Jednakże ta partia, która przyszła w tym roku, jest tak fantastyczna, że aż mi szkoda ją tu, ją tu sypać. Prawdopodobnie podbiorę ją Grzesiowi i porzucam na swoje rabaty, a zamówimy jeszcze raz zrębki, a i je tutaj właśnie uzupełnimy. Tutaj nowa rabata z koszem wypoczynkowym również została już wyściółkowana. Na tej części komunikacyjnej, czyli na ścieżce, która prowadzi w głąb tej rabaty, zostawiłam włókninę. Pozostała część rabaty jest oczywiście tej włókniny pozbawiona. Ja nie używam włókniny pod swoje nasadzenia. Całość wygląda, myślę, estetycznie i tu ściółka będzie spełniała wszystkie te swoje funkcje, o których wspominałam. Ponieważ to jest, są nowe nasadzenia, rabata ta po odchwaszczeniu została najpierw wyłożona kartonami. O, tutaj jeszcze widać, to troszkę wiało, więc widoczny jest ten karton wystający. O, wyłożyłam kartony i na to wysypałam zrębki. Całość wygląda, myślę, fajnie. Jak w sezonie rośliny też tutaj ładnie urosną, ta granica ścieżki i części ozdobnej będzie widoczna wyraźniej, jednakże nadal będzie, myślę, miała taki bardzo naturalny wygląd. Jak już wspominałam, ściółkować możemy różnymi rodzajami materii przekompostowanej. W tym idealnym materiałem jest kompost. My tworzymy własną pryzmę kompostową, jednakże tego kompostu nie ma na tyle dużo, żebym mogła go wykorzystać do moich rabat ozdobnych. Zwykle starcza go tylko do warzywnika, dlatego muszę tutaj wspierać się, wspomagać się gotowym kompostem. Zwykle korzystam właśnie z kompostu z firmy Kronen. I te moje rabaty cztery pory roku właśnie ściółkuję za pomocą kompostu. Chcę takie idealne odcięcie wizualne trawnika, które myślę, że ta czerń kompostu podkreśli. Tak sobie wymyśliłam i taki rodzaj ściółki na tych rabatach chcę używać.
I po wyściółkowaniu kompostem rabaty prezentują się tak estetycznie, z wszystkimi zaletami ściółkowania, o którym sobie mówiliśmy wcześniej. Zrębki wysypane na tych naszych ścieżkach komunikacyjnych w obrębie warzywnika czy też jagodnika z czasem leżąc sobie zaczynają proces kompostowania, tak, przegniwania i z czasem z tych świeżych zrębków tworzy się taka fajna czarna materia, którą już spokojnie można ściółkować główne rabaty, poprawiając tym samym bardzo jakość gleby. Praktykujemy to już kilka lat. Na początku ściółkowaliśmy rabaty korą, jednakże ona była dość lekka, a przy naszych wiatrach a ciągle lądowała na trawniku, także od kilku lat właśnie przeszliśmy na ściółkowanie zrębkami i w naszym przypadku sprawdza się to fantastycznie. Jedynym miejscem w ogrodzie, gdzie nie ściółkuję rabaty, jest moja skarpa na piwnicy. Nie ściółkuję jej tutaj z dwóch powodów. Po pierwsze, ze względu na ukształtowanie, ponieważ wysoki spadek, jaki jest na tej skarpie, powodowałby ucieczkę tej ściółki wraz z opadami deszczu. Po drugie, obsadziłam tą skarpę roślinami takimi typowo preriowymi, a więc nie wymagającymi żyznej gleby i nie wymagającymi jakiegoś specjalnego nawożenia, gdzie nawet nawożenie mogłoby spowodować tylko ich wybujały wzrost. Rosną tu głównie trawy i rozchodniki, gdzieniegdzie rudbekie, a więc rośliny, które nie wymagają nawożenia. Czytałam i orientowałam się, w jaki sposób jednak można by było ściółkować rabaty preriowe i polecane wtedy na podłoże był głównie taki piach gruby bądź też żwirek. To powodowałoby, że ta gleba nie byłaby naga. Innym sposobem na to, żeby nie było nagiej gleby na takich Rodzajach rabat jest bardzo gęste nasadzenie roślin, gdzie korzenie po pierwsze będą wzmacniać tą skarpę, przerastając tutaj podłoże, no i po drugie rozrastając się mocno, a wiemy, że trawy mocno się rozrastają, będą zapobiegały właśnie temu, żeby były prześwity w nasadzeniach, stąd i prześwity gleby, która będzie narażona na różne wpływ atmosfery, wiatrów i erozji. Pokazując porządki, jakie robię na koniec sezonu, warto też nadmienić, że na niektórych rabatach nie sprzątam na jesień. I są to rabaty, na których rosną głównie rozchodniki, trawy ozdobne, jeżówki czy też sadźce. I będą to byliny, które będę sprzątać dopiero na wiosnę, gdyż takie zasady usłyszałam i tego się trzymam, że rabaty angielskie sprzątamy na jesień, a rabaty preriowe, takie naturalne, sprzątamy dopiero na wiosnę. Oczywiście każdy robi tak, jak y, lubi, według swojego uznania i tak, na ile starcza mu czas. Będąc tutaj, zaczniemy sobie pokazywać, co nam jeszcze ładnie wygląda na koniec sezonu. I tu muszę zdecydowanie pochwalić serię róż C U. Jest to seria, która skupia w sobie takie otwarte właśnie różyczki, takie można powiedzieć niektóre nawet półpełne, ale ogólnie są to róże pojedyncze, tak przeznaczone dla zapylaczy. Bardzo fajna seria z ogromnym wigorem. Jedyna seria, która nie zmarzła mi przy tych przymrozkach, co były w kwietniu. Tam dosłownie kilka, kilka dosłownie pędów musiałam przyciąć i cały sezon prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Tutaj mówiąc o tej zmienności główek, kwiaty pojedyncze bądź takie bardziej upakowane. Bardzo fajna seria. Tutaj ostatnie kwiatki róży Boscobel, Angielki pięknej. W otoczeniu jeszcze kwitnącej jeżówki róża Chopin.
Savoy Hotel połączony z szałwią omączoną. Tu Savoy Hotel w większym rozkwicie. Perfect match. I widoczne te takie piękne białe plamki. Tu taka okrywówka z Tantała, która szaleje przez cały sezon. Castle Router. Na początku biała, później z takimi różowymi plamkami. Cały czas przycinam przekwitnięte główki i ona niezmiernie kwitnie. I tutaj piękność z Tantała. Podpiszę nazwę. I ostatnie kwiaty pastelli na tej rabacie już w mocnym przekwicie. Dlatego, że mocno pastelowo wybarwione. I tutaj róża baronowa Stefania, też z Tantała. I tak po królewsku dalej mamy tu Royal Piano. I na koniec baronową Karolinę, która jest cała dosłownie obsypana pąkami. Jak będzie cieplutko, a tak się zapowiada dziś i jutro, to jeszcze zdążą pięknie się rozwinąć. Kontynuując ostatnie ujęcia kwitnących róż, mamy tutaj jeszcze jeden pączek Afrodyty. I tutaj angielski Aus Mary, a tu rozwijający się dopiero Boscobel. Ostatnio pokazałam Wam Gertrudę jeszcze w pączku, a dzisiaj już pięknie rozwinięta. Mieliśmy bardzo ładny tydzień, więc róże jeszcze miewają się naprawdę bardzo dobrze. Tu kolejna angielka Tranquility. A tutaj piękny purpurowy William Shakespeare. Tu taka nowość z Kordesa, z serii Flower Circus, w takim pięknym, żywo-czerwonym odcieniu.
I malutka młyń, młyń. Pierwsze porządki robimy także na tarasie. Wykopałyśmy stąd supertunie, które cieszyły nas całe lato, w związku z czym powstało idealne miejsce do obsadzeń cebulkami kwitnącymi wiosną. Zdecydowałyśmy się z Zosią, że będziemy tutaj sadzić tulipany i w związku z tym zrobiłyśmy sobie taki mały konkurs, tak? Zosiu, zrobiłyśmy sobie konkurs tulipanowy.
Tak, to prawda.
Kup- tak, kupione tulipany podzieliłyśmy na dwie części, na część Zosi i część moją, tak?
Tak.
I każda z nas, każda z nas będzie robiła obsadzenia donic.
A tam możecie słyszeć naszego psa. I, ko- i kto będzie miał więcej na wiosnę, no to ten wygrywa.
Właśnie tak. Jakie kolory tulipanów, Zosiu, wybrałyśmy?
E, takie pomarańczowe i czarne.
Tak, pomarańczowe i czarne, takie i też różne, jeżeli chodzi o budowę samych kwiatostanów, bo mamy i strzępiastego, i mamy tutaj tulipany Triumfa, tulipany pełne, tak? I tu nawet jeden mamy tulipan późny, żeby jak najdłużej ta donica nas cieszyła.
Tak.
Donica ta jest pod lekkim zadaszeniem, tak, bo tu jest zadaszenie naszego tarasu, więc nie będzie na nią bezpośrednio padał deszcz. Już to rozwiązanie sprawdziło się nam w zeszłym roku i te cebulki nam tu nie gniły. Moje tulipany są w podobnej kolorystyce jak Zosi. Mam tu mój, moją wymarzoną odmianę, którą udało mi się kupić.
Tak jak moje córeczki, mamusi.
Tak, i też mam tutaj w takiej samej kolorystyce jak Zosia. Tu też mam i pełne tulipany, i strzępiaste, i też tulipany Triumfa. Także zobaczymy, która z nas wyhoduje więcej tulipanów. Tulipany posadzone, od góry wyściółkowane donice są zrębkami i dzisiaj podlane. Tak będą czekały do wiosny. Dziękuję Wam za dzisiejszy spacer. Mam nadzieję, że Was troszkę zachęciłam do tego, żeby ściółkować Wasze rabaty. Mimo iż jest tyle pracy, mam nadzieję, że znajdujecie czas na to, żeby się cieszyć swoim ogrodem. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam. Pa.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.